Lecimy! Ale mam mało ograniczeń. Dobra. Lecimy do mojego kolegi. <laughs> Nie wiem, czy każdy na tym waszym odcinku, czy coś, grał kiedyś w piłkę, ale tu jest boisko do piłki. I teraz zaproszę mojego kolegę na piłkę nożną.
Zaatakuj go.
Dobra, bierzemy jakieś skrzynki. Ej, gdzie są skrzynki?
Nie ma.
Ej, one są na górze.
Nie zniszczyć.
Nie da się zniszczyć, co ty.
Tam ma schody. Tu. A nie.
Ej, słuchajcie, bo mi strasznie laguje.
Co jest?
Ej, mała przerwa techniczna.
Przerwa.
Chwila, mała przerwa. Dobra, słuchajcie, słuchajcie, zginąłem po mojej przerwie. Oczywiście nie dlatego, że ten, tylko że mi tak zlagowało, że nagle mnie tepnęło do jakiegoś typa i zginąłem. Więc mój kolega zaraz powinien przyjść po mnie.
A gdzie on? No! No! Idź w jego stronę. Albo i nie zdążysz.
Lecimy tu. Idealnie.
Oj, panie, panie. I 3, 2, 1.
Giniemy.
Pyk! Budulec, hajsik. Crazy Apokalipsa.
Słuchajcie, no. No, przepraszam, zginąłem nie przez...
Co tu się stanęło?
No, przepraszam.
A bo ja wiem. Ja sobie brawla powrót.
Dobra. Kolega jak to kolega. Słuchajcie, idę odratować kolegę, bo kolega zginął oczywiście, ale na początku sobie ten bronię zrobię. Dobra, ratuję. Bez sensu się obudowywać. Bez sensu w dupie to mam. XD. Spoko. Po krótkiej przerwie.
Wracamy po tej krótkiej przerwie technicznej.
Wracamy po krótkiej przerwie technicznej. Dobra, dobra, walić to. Leć. White. Mój kolega steruje tym gównem. Ja zginąłem, ale to troszeczkę niechcący.
Słuchajcie, lecimy. Jasne, że na tym.
Co jest?
Lecimy od razu pod pociąg.
No czemu mnie nie? Czemu gracza nie atakujesz?
Słuchajcie, mamy mały problem techniczny. Można powiedzieć, że nawet nie techniczny. Mało naprawdę. Dostał. Ja zaraz zginę oczywiście. Oczywiście Wajrant. Ej. Dobra, lecimy. Ja się tutaj White uleczę, bo mam bardzo mało. Wezmę sobie tutaj jakiś. Dobra. White, apteczka! Apteczka, człowieczki! Mamy chyba najlepszą rzecz na świecie. Apteczkę, apteczkę. Coiny. Rozwalam złoto, słuchajcie. Trzeba mieć złoto na zapas. O, coina wezmę. I... Ej! Chłop mi zabrał tą legendarną broń. Zauważyłam teraz. A wy zauważyliście wcześniej czy później? Bo ja nie pamiętam. Jestem wkurzony na mojego kolegę.
A czemu?
Bo mi zabrał najlepszą broń na świecie.
Aha. A to nie dobrze?
No właśnie źle.
O, kurde, Kawki dostałem aż.
Ale shotgunem.
Kawki tu dostałem, słuchajcie. Zabudujcie, mój kolega nie umie budować, kurwa. No ratuj! Śmieciu. Dobra, mój kolega jednak umie. Umie czasem pomóc. Umie pomóc człowiekowi.
On patrzy na ten filmik, przyjeżdża do ciebie z plaskunem.
On obok mnie mieszka.
A to ten tutaj z psem? Z psem? Czy nie?
Nie z psem.
A to tamten. Naprzeciwko, tak powiem. Ciężki strażnik. I kto tu jest boss?
Tu jest.
No właśnie, kto tu jest boss?
O nie, zginąłem, słuchajcie. Ale zabili mnie. No nie. No naprawdę, no się tak nie fajnie dzieje. No i oczywiście mój kolega, jak to mój kolega ma moją broń. I nie umie strzelać. Czemu miałby, umiał... <gasps> Ej, chłop ma medalion, chłop ma medalion, dobra. Mój kolega zapewne mnie uratuje.
A co to medalion? Co to za broń?
Zgadnijcie, no pewnie, że mnie nie uratuje. W dupie to mam, ale okej. Mój kolega mnie tego w końcu nie uratuje, moim zdaniem. Tu macie typa? Nie, to jest mój kolega. Dobra, lecimy. <clears throat> Mój kolega znowu musi mnie odratować, tylko dlatego, że mi się zachciało. Ale muszę sobie zapamiętać jakby. Tam, gdzie mój kolega jest, gdzie mój kolega jest? Czy przystani, czy gdzie?
Magiczny mchy chyba.
Tu gdzieś jest mój kolega.
A tam bardziej do góry?
No, o.
Nie no, magiczne pchły. Mchy.
Mój kolega zabija moją bronią. Słuchajcie go. Ja nienawidzę go słuchać. Jaki Zeus porąbany. Co nie umie się ruszać. Ona, mój kolega idzie mnie odratować, ja zaraz sobie pójdę po te itemy i sobie wymienię złe co dobre.
Rotejcik. Już nie. Tym razem by się zabudował. Dobra, ale ja lecę. Tak się z nim nie poteczkuję. Ja lecę po moje itemy, które straciłem.
Zaatakuj. Da się?
Nie da się. Dobra. Oczywiście mój kolega zedytował, jak zawsze. Zawsze to nie edytuję, ale wiadomo.
No i dawaj.
I tutaj mamy <laughs> pełno itemów. Dobra, to jest fajne, to chyba też jest fajne, to też, to też. Dobra, mamy jakieś itemki. To dla początkujących są itemki. Tylko dla początkujących, pamiętajcie. Włączymy ten pizdunios, bo mnie to tak wkurza już. O, mamy ten leczenie jakieś. Rotejcik jakiś można znaleźć. Myślę, że... O, tu moja ta pompa jest fajna. To moja pompa. Dobra, to dobro nie... Dobrą i złą wiadomością się z wami nie podzielę.
A czemu?
No, bo nie mam ani dobrej, ani złej.
No.
Ani tej, ani tej.
No debil.
Dobra. Kto uważa, że jestem debilem, niech zasubskrybuje kanał.
A wiesz, że ci, co są dobrzy, to cię po prostu nie zasubskrybują?
Ci, którzy co?
Nic, nic.
Ci, którzy są fajni, to mnie zasubskrybują.
No.
Ci, którzy wierzą, że kiedyś człowiek, który się tak bardzo postara
I wkurza się Fortnite'em.
i wkurza się Fortnite'em dokładnie, będzie kiedyś miał dużo subskrypcji. Pewnie nikt o tym nie myśli, ale proszę, bo o tym czasami pomyśleć. Chłop, ja pierwszy raz w Fortnite'a gram.
Tak, pierwszy.
No może trzeci, czwarty, dobra. <laughs> No.
80! Liczyłem! Mam na telefonie zapisane.
Nie słuchajcie go, nie słuchajcie go. No nie, ja chciałem mu zabrać ten.
Nie no, żartowałem, słuchajcie. Oczywiście, że się uleczymy. Trzeba się uleczyć. Trzeba się uleczyć. Jak każdy wie. Dobra, lecę.
Czemu sobie na maksa nie naładujesz?
Nie da się. Dobra, widzę, że ktoś tu już grubo przesadza. Dostał ode mnie 80 od kolegi już white.
Amunicja jakaś?
Wiecie, po co mi te rękawice? Nie są takie.
Bartek.
Tak?
My jedziemy zaraz, chodź.
Po co?
O na dwór.
A, że mamy zagrać.
Dobra, chwilę, jedziemy, no panie.
A mogę dokończyć?
My zaraz jedziemy, Bartek.
A no to wy się chowajcie, a ja zaraz przyjdę.
Okej, Damian. Damian.
Dobra. XD.
Zaraz przyjdzie Bartek. Musimy się schować w tym czasie. Porządnie. Porządnie się musimy.
Czemu?
Bo Bartek zaraz przyjdzie nas poszukać.
Mój kolega ginie. No weźcie. Idę żyć w strefie. Słuchajcie, ja nie zginę, ja nie zginę. To wierzy we mnie, że nie zginę, to jest koksem. Ja muszę lepiej... Napiszcie w komentarzach, czy zginę, czy nie. Kto pisze, że jestem dobry, to znaczy, że mnie lubi, a kto nie pisze, to w dupie to. Dobra. Właśnie, nie wiem, jak wyrzucić od was subskrypcję. Więc proszę was, jak chcecie, to nie chcecie, jak nie chcecie, to nie chcecie. Ale naprawdę, nie wiem, przylepię wam serduszko. Ja sobie kolegę odradzę. No zaradzę sobie, czemu nie.
Chłopie!
Mówisz, że gramy w śmierci straszna muzyka.
No, ja sobie puszczę, ale ja tylko skończę, spoko? Bo ja akurat wtedy, kiedy skończę, to zacznę was szukać.
Ty, bo ty w strefie jesteś.
Właśnie wiem, taki jest problem. Nie! Umarł. Słuchajcie, umarłem od strefy. Koniec odcinka, nara!
Piąte miejsce.